Na co zwrócić uwagę przy wyborze biura rachunkowego, ponieważ źle wybrane biuro rachunkowe to tak naprawdę więcej problemów niż pomocy, a kto z Was chciałby stresować się jeszcze dodatkowo podatkami? Źle wybrane biuro rachunkowe może Ciebie kosztować nie tylko utratę pieniędzy, ale też swojego czasu, jakiegoś dodatkowego stresu związanego z poprawianiem błędów czy przenoszeniem księgowości jeszcze do nowego miejsca. Mimo to wielu przedsiębiorców wybiera biuro rachunkowe bardzo szybko, bez sprawdzenia różnych istotnych kwestii, kierując się tak naprawdę ceną. Porozmawiamy więc o tym, jak dobrze wybrać biuro rachunkowe, jakie jest 11 rzeczy, na które warto zwrócić uwagę i sprawdzić przed wyborem księgowego. Pierwsza kwestia, sprawdź, czy biuro rachunkowe ma doświadczenie w rozliczaniu Twojej branży. Często jest tak, że biuro rachunkowe nie specjalizuje się w jakiejś konkretnej danej branży, na przykład rozlicza tylko branżę IT, czy marketingową, czy branżę medyczną, tylko rozlicza wszystkich przedsiębiorców. Może się okazać, że nie jest to dla Ciebie dobre rozwiązanie, ponieważ księgowość nie rozumie specyficznych tematów związanych z Twoją działalnością gospodarczą, czy nie spotkało się z różnymi tematami i później będzie mieć problemy z tym, jak prawidłowo rozliczyć pewne operacje. Dodatkowo księgowy może nie rozumieć tego, czym się zajmujesz, jak wygląda Twoja praca i pojawi się jeszcze taka dodatkowa bariera komunikacyjna. Tymczasem biuro rachunkowe, które specjalizuje się w Twojej branży, czy rozlicza klientów z podobnych branż, spotkało się już z różnymi problemami związanymi z rozliczeniem Twojej działalności gospodarczej, ma już opracowane schematy, jak rozwiązać takie problemy, jak zaksięgować pewne dokumenty i jest Ci też w stanie bardziej rzetelnie pomóc. Można sobie to wyobrazić tak jak współpracę z lekarzami. Jeżeli jesteśmy po prostu chorzy, idziemy do takiego lekarza podstawowego kontaktu, lekarza rodzinnego. Natomiast jeżeli złamiemy nogę, to wtedy idziemy już do lekarza ortopedy, dlatego że lekarze również mają swoje specjalizacje i każdy najlepiej zna się na swojej branży. Możesz więc zapytać biuro rachunkowe, ilu klientów z Twojej branży już obsługuje, czy na przykład zna jakieś ulgi podatkowe związane typowo z Twoją działalnością gospodarczą, czy rozliczało już koszty związane z taką branżą. Druga kwestia, sprawdź, czy w ramach bieżącej obsługi księgowej otrzymasz również dostęp do programu do fakturowania. Jeżeli biuro rachunkowe nie przekazuje w ramach współpracy takiego dostępu do programu do fakturowania, to będziesz musiał go poszukać na własną rękę i dodatkowo jeszcze zapłacić za korzystanie z takiego oprogramowania. Tymczasem większość biur rachunkowych w ramach obsługi księgowej udostępnia Ci również specjalną aplikację, specjalne oprogramowanie, z którego możesz skorzystać. Wtedy biuro rachunkowe widzi automatycznie faktury, które wystawisz, możesz je wysyłać do swoich kontrahentów bezpośrednio z poziomu aplikacji, ale masz też dzięki takiemu oprogramowaniu też wgląd do swoich finansów Czyli widzisz wyniki firmy i to, czy księgowy prowadzi księgowość na bieżąco i co w ogóle dzieje się w Twojej działalności gospodarczej. Trzecia kwestia, sprawdź, czy z biurem rachunkowym możesz współpracować w 100% online. Jest to coraz popularniejsza kwestia i coraz więcej przedsiębiorców chce tak naprawdę współpracować ze swoim księgowym całkowicie zdalnie. Jest wiele osób, które pracują za granicą, dużo wyjeżdżają i dla nich taka forma rozliczenia jest bardzo korzystna i wygodna. A nawet jeżeli Twoje biuro rachunkowe będzie mieć siedzibę w mieście, w którym Ty też mieszkasz, no to zaoszczędzisz tak naprawdę czas na dojazdy do biura, na przygotowanie dokumentów i na tracenie czasu w korkach, dlatego że wszystkie dokumenty będziesz mógł przesłać zdalnie, czyli zrobić zdjęcia telefonem i przesłać do swojego księgowego. Dlatego warto tutaj dopytać biuro rachunkowe, czy po pierwsze będziesz mógł podpisać umowę na obsługę księgową w 100% zdalnie oraz jak później będą wyglądały bieżące rozliczenia, czy możesz udzielić pełnomocnictwa swojemu księgowemu, żeby on Ciebie reprezentował i żeby Twój udział był ograniczony tak naprawdę do minimum. Czwarta kwestia, dopytaj, czy Twoją księgowością będzie na pewno zajmowała się jedna konkretna osoba. Warto sprawdzić, kto będzie odpowiadać za nasze rozliczenia i jak będzie wyglądała ta bieżąca współpraca. Na przykład, czy masz właśnie jedną dedykowaną księgową, do której możesz zwrócić się z wszystkimi tematami, która zna Twoją indywidualną sytuację i Ciebie jest Ci bardziej w stanie pomóc. Czy może ta praca będzie rozproszona? A może biuro rachunkowe pracuje w takim modelu, że Twoją księgowość w każdym miesiącu prowadzi inna osoba? Warto o to zapytać, bo później nie będziesz mieć takiej sytuacji, że jeżeli skontaktujesz się z biurem, to każda osoba będzie na nowo musiała wdrażać się w Twoją sytuację, żeby móc Ci pomóc. Piąty temat, co się stanie, jeśli Twój księgowy zachoruje? Czy ktoś go zastąpi, czy będziesz mieć dostęp do dokumentów, kto wyśle deklarację do urzędów na czas? Warto jest omówić wcześniej te kwestie. I tutaj zazwyczaj lepiej sprawdzają się takie większe biura rachunkowe, które zatrudniają większą liczbę pracowników, dlatego że jeżeli jedna księgowa jest nieobecna, na przykład zachoruje, czy będzie korzystała z takiego dłuższego urlopu, a może z urlopu macierzyńskiego, to wtedy automatycznie na jej miejsce pojawia się zastępstwo i tak naprawdę Ty nie musisz się niczym martwić i masz zachowaną taką ciągłość obsługi. Ale inaczej będzie to wyglądało, jeżeli skorzystasz z usługi biura rachunkowego, które jest prowadzone przez właściciela, czyli tak naprawdę tam jest tylko jedna osoba. Ponieważ jeżeli ten właściciel, czyli ten księgowy się właśnie rozchoruje, będzie w szpitalu, to on najprawdopodobniej nie jest Ci w stanie zagwarantować ciągłości takiej obsługi i potem stanie się to Twoim problemem, Ty będziesz na szybko musiał szukać kogoś, kto Ci pomoże, wyśle deklarację, a może będziesz też w takiej sytuacji, że nie będziesz wiedzieć, gdzie są Twoje dokumenty. Jeśli więc obawiasz się takich sytuacji, nie chcesz ryzykować, to warto przemyśleć to już wcześniej. Szósty temat, czy biuro rachunkowe posiada polisę ubezpieczeniową z pełnym zakresem ubezpieczenia. Tutaj sytuacja na rynku jest różna. Do tej pory zdarzają się takie sytuacje, że niektórzy księgowi nie posiadają polisy ubezpieczeniowej.
Ale nawet jeżeli Twoje biuro posiada taką polisę, to sprawdź, jakie są jej kwoty oraz zakres. Czyli po pierwsze musimy sprawdzić, na jaką kwotę została zawarta ta polisa, czy nie jest to jakaś polisa na absolutne minimum, która w żaden sposób nie ochroni i tak naszych interesów w razie jakichś ewentualnych błędów po stronie księgowości. Druga kwestia, sprawdź, jaki jest zakres tej polisy. To znaczy, czy ona obejmuje również taką uproszczoną księgowość, czyli na przykład ryczałt, czy książkę przychodów i rozchodów, czy obejmuje pełną rachunkowość, jeżeli na przykład prowadzisz spółkę z o.o. Sprawdzamy również, czy biuro ubezpieczyło rozliczenia z ZUS oraz obsługę kadrowo-płacową. Na etapie podpisywania umowy możesz zawsze poprosić o udostępnienie takiej polisy. Wtedy biuro rachunkowe przesyła Ci skan takiej polisy i możesz się z nią zapoznać. Siódma kwestia, sprawdź, czy otrzymasz przypomnienia o terminie płatności podatków, ale też przypomnienia o tym, że jest już czas na to, żeby wysłać dokumenty do swojego księgowego. Tutaj musimy upewnić się, czy biuro rachunkowe dba o to, żebyś nie przegapił różnych ważnych terminów. Dlatego możesz zapytać o to, czy co miesiąc otrzymasz wiadomość SMS z przypomnieniem o tym, że trzeba przesłać już dokumenty do swojego księgowego, żeby wykonał on Twoje rozliczenie, ale też czy otrzymasz SMS z przypomnieniem o tym, że płacimy podatek dochodowy, płacimy VAT czy składki ZUS. A może będziesz musiał sam pilnować tych wszystkich terminów. Dlatego warto to sprawdzić. Ósma kwestia, sprawdź, czy biuro rachunkowe poinformuje Ciebie na bieżąco o zmianach w przepisach. Dobre biuro rachunkowe nie tylko dba o Twoje rozliczenia, ale też poinformuje Ciebie o tym, że zachodzą jakieś ważne zmiany w przepisach, zwłaszcza istotne dla Ciebie i dla Twojej działalności gospodarczej, albo że pojawiają się jakieś nowe możliwości. Przepisy zmieniają się bardzo często, dlatego warto jest tutaj mieć rękę na pulsie i pilnować tych wszystkich zmian i skorzystać z możliwości też, jakie się pojawiają, różnych obniżek, na przykład w zakresie składek ZUS czy korzystania z wakacji składkowych, ale też nowości w ulgach podatkowych, w rozliczeniach czy zmianach, które mają wpływ na Twoją działalność gospodarczą. Zazwyczaj biura rachunkowe korzystają tutaj z newsletterów i w ten sposób przesyłają informacje do swoich klientów. Warto dopytać również, czy księgowy przypomnie Ci o tym, że mamy już czas na przygotowanie remanentu na koniec roku, czy przypomnie Ci o tym, że jest właśnie czas na zmianę formy opodatkowania i możesz dokonać takiej zmiany w CEIDG, i czy przypomnie Ci o tym, że jest czas rozliczeń rocznych i trzeba złożyć już zeznanie roczne do Urzędu Skarbowego i może je dla Ciebie przygotować. W ten sposób Ty nie musisz pilnować przepisów, nie musisz pilnować zmian w przepisach, tylko możesz się zająć prowadzeniem swojego biznesu. 9. Czy Twoje biuro rachunkowe oferuje usługi prawne i doradztwo podatkowe? Zazwyczaj małe działalności gospodarcze nie potrzebują takiej stałej, bieżącej obsługi prawnej czy podatkowej, ale może zdarzyć się tak, że w pewnym momencie będziesz potrzebować takiej konsultacji, czy będziesz potrzebować, żeby ktoś napisał dla Ciebie wniosek o indywidualną interpretację podatkową, a może zanalizował Twoją umowę z kontrahentem. Jeśli Twoje biuro rachunkowe nie współpracuje właśnie czy z prawnikiem, czy z doradcą podatkowym, to będziesz musiał szukać takich specjalistów na własną rękę. Dlatego warto sprawdzić, czy Twoje biuro również współpracuje z takimi specjalistami i w razie potrzeby będzie mogło Ci zapewnić taką kompleksową obsługę. Dziesiąta kwestia. Zapytaj, czy możesz zgłosić adres Twojego biura rachunkowego jako miejsce przechowywania dokumentów. Tutaj przedsiębiorcy często obawiają się, że jeżeli zgłoszą swój adres zamieszkania jako miejsce przechowywania dokumentów, to kontrola podatkowa właśnie może pojawić się pod tym adresem. Natomiast niektóre biura rachunkowe udostępniają taką możliwość, że możesz zgłosić ich adres jako miejsce przechowywania dokumentów rachunkowych i wtedy ewentualna kontrola z Urzędu Skarbowego właśnie pojawi się pod tym adresem biura rachunkowego, a nie w Twoim domu czy mieszkaniu. Jeżeli zależy Ci na tej kwestii, warto również o to dopytać. 11. kwestia. Sprawdź, czy biuro rachunkowe inwestuje w rozwój i szkolenia swoich pracowników. Oczywiście każdy przedsiębiorca chce być prawidłowo rozliczony, chce, żeby jego księgowa była na bieżąco z przepisami, żeby mogła mu pomóc i prowadzić dla niego dobrze rozliczenia. Dlatego warto sprawdzić, czy biuro rachunkowe na pewno inwestuje w rozwój i szkolenia dla swoich pracowników, czy może oni muszą sami zdobywać tę wiedzę. Aktualna wiedza księgowych to jest dla Ciebie gwarancja, że masz prawidłowe rozliczenia zgodnie z aktualnymi przepisami. Dlatego warto upewnić się, czy biuro rachunkowe na pewno inwestuje w szkolenia dla swoich pracowników i nadal ich rozwija. Możesz to sprawdzić na przykład na blogu takiego biura rachunkowego, czy na kontach w social mediach, na LinkedInie, na Facebooku, ponieważ tam zazwyczaj zamieszczane są informacje na temat bieżących szkoleń, czy różnych akcji, które są prowadzone wewnątrz biura dla jego pracowników. W ten sposób zorientujesz się, czy pracownicy są szkoleni na bieżąco. To wszystkie najważniejsze 11 kwestii, jakie dla Ciebie przygotowałam. Możesz mi dać znać też w komentarzu pod tym nagraniem, czym Ty kierowałeś się wybierając swoje biuro rachunkowe i jakie kwestie są dla Ciebie najważniejsze. A jeżeli chcesz być na bieżąco z wszystkimi przepisami i być informowany o wszystkich zmianach i nowościach podatkowych, to możesz zapisać się do mojego newslettera. Link do zapisu znajdziesz pod tym nagraniem. I koniecznie zasubskrybuj mój kanał, żeby być na bieżąco z podobnymi materiałami.